Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Oczywiście z tego miejsca, które jak część z Was kojarzy, wiąże się z początkami w ogóle tego kanału i oczywiście to nie jest bez znaczenia, że dzisiaj spotykamy się właśnie tutaj, w tym miejscu, dlatego że w środę minęło 2 lata, odkąd istnieje kanał Ziarno w Glebę, odkąd pojawiło się pierwsze rozważanie Słowa Bożego tutaj na tym kanale. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy przez te 2 lata wytrwale ze mną byli, którzy w jakiś sposób odnaleźli się też w tym rozważaniu Słowa. Dzięki Wam bardzo serdeczne. Dziękuję wszystkim subskrybentom, dziękuję wszystkim lajkującym, komentującym, udostępniającym te wszystkie nasze treści. Bardzo się cieszę, że przez te 2 lata ten kanał zdobył też nowych oglądaczy, nowych słuchaczy. Super, ja się bardzo z tego cieszę. Dlaczego nie? Dlatego, że akurat ten kanał i akurat jakoś moje rozważanie tutaj ma jakieś znaczenie. Natomiast cieszę się z tego względu, że poświęcamy czas na Słowo Boże, a to jest zawsze owocne i to jest zawsze budujące, nie? Słowo Boże nie wraca do Boga bezowocnie, nie? Zanim nie dokona tego, co miało wykonać, tak czytamy w Piśmie Świętym. Więc ja mam nadzieję, że każdy kontakt ze Słowem Bożym, nawet przez ten kanał, jest dla nas zbawienny i budujący. Kochani, czytając dzisiejszą liturgię słowa, przyznam się Wam też, że odkryłem pewną ważną prawdę o sobie samym, bo w Księdze Mądrości dzisiaj w pierwszym czytaniu czytamy takie słowa: kto dla niej, dla mądrości wstanie o świcie, ten się nie natrudzi. No i tak sobie pomyślałem, no to już wiem, dlaczego jestem taki głupi, nie? <laughs> Bo zedrzeć mnie rano z łóżka, no to jednak jest wyzwanie. No ale, że tak powiem, zatrzymajmy tę karuzelę śmiechu i przejdźmy do rzeczy, czyli do dzisiejszego odcinka i do tego, co kryje się w dzisiejszym słowie. Między innymi, bo oczywiście tych treści jest znacznie więcej niż będziemy w stanie tutaj poruszyć przez te kilkanaście najbliższych minut. Zapraszam, kochani.
I tak, powiem wam, że to, co mnie jakoś szczególnie poruszyło dzisiaj, to będą słowa z drugiego czytania. W drugim czytaniu Paweł będzie zamykał ten swój tekst, czy właściwie ten tekst, który my czytamy, bo nie tekst samego listu, ale ten fragment będzie się zamykał słowami w ten sposób: zawsze będziemy z Panem, przeto wzajemnie pocieszajcie się tymi słowami. Paweł w tym fragmencie listu do Tesaloniczan, który dzisiaj czytamy, mówi trochę i o umieraniu, mówi i o końcu świata. Znowuż, jeśli w waszym kościele oczywiście jest przeczytana ta dłuższa wersja drugiego czytania, bo możliwe, że możliwe jest podzielenie dzisiejszego czytania, można skończyć na tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z nimi. Natomiast mam nadzieję, że doczytaliście też drugą część, która już mówi właśnie bardziej o końcu świata, dlatego że na tym też by mi bardziej zależało, więc zmierzcie się proszę z tym tekstem. Natomiast właśnie pomyślałem o tym, w jaki sposób my sobie wyobrażamy koniec świata, nie? W jaki sposób my kształtujemy tę wizję zakończenia jakiegoś etapu naszego życia. I często wydaje mi się, że myślimy o tym w taki sposób bardzo przelękniony, nie? Że ten koniec świata to jest jakiś armagedon, zniszczenie, unicestwienie, że w takich klimatach trzeba go postrzegać jakby w klimacie takim przerażenia i lęku, nie? To pewnie wynika też mocno z, nie wiem, z tego, w jaki sposób się nam to przedstawia chociażby w popkulturze, nie? Nie wiem, wpływ jakichś takich hollywoodzkich produkcji, które właśnie słowa armagedon, słowa koniec świata wiążą z pojęciami takimi bardzo strasznymi, nie? I to też wpływa na naszą wyobraźnię, to w jaki sposób my później na to patrzymy w naszym życiu też, no, tym duchowym. I więc z jednej strony właśnie to, nie? Taka popkultura, tak bym to ujął, może mieć na to spory wpływ. Oczywiście też jest to dla nas cały czas coś nieznanego, nie? To nastąpi kiedyś tam, może tego nie doświadczymy z perspektywy życia ziemskiego nawet, ale przeżyjemy to tylko raz i też jak coś takiego poznać. To jest dla nas coś niewyobrażalnego, jakaś przestrzeń, w której nie wiemy, jak się poruszać, bo nie mamy doświadczenia poruszania się w tej przestrzeni, więc to też wprowadza w nas jakieś może obawy czy jakiś lęk, nie? Nie wiem, może to też wynikać z tego, że nie czujemy się godni na spotkanie z Bogiem. I tutaj ta myśl wiązałaby nam akurat te dwa wątki drugiego czytania, czyli właśnie naszą śmierć która też jest spotkaniem z Bogiem. No i koniec świata, jeśli go doczekamy, to też jest nasze spotkanie z Bogiem. No i nigdy nie będziemy godni, nie? Myślę, że mamy tego świadomość i czasami ta świadomość może niestety właśnie wywołać w nas też taki efekt, że będziemy się tego obawiać, nie? Taki klimat będzie nam towarzyszył mówieniu o końcu świata. Natomiast co pokazuje nam święty Paweł? Paweł po całym tym opisie właśnie wizji końca świata, tak, że właśnie Pan zstąpi z nieba na hasło, głos Archanioła, trąby Bożej, zmarli powstaną i tak dalej, i tak dalej, nie? Pozostawieni na przyjście Pana jesteśmy i będziemy porwani w powietrze na obłoki naprzeciw Pana. On to wszystko właśnie wiąże bardziej z nadzieją, nie? On właśnie puentuje jakby tę rzeczywistość słowami będziemy z Panem, będziemy z Panem, pocieszajcie się tymi słowami, nie? Dla Pawła to jest fragment, dla Pawła to jest rzeczywistość, która jest pełna nadziei, która jest, no właśnie, obfituje w taką radość, nie? Że wreszcie będzie koniec świata, wreszcie będziemy z Bogiem najbliżej, jak się tylko da. Kochani, ja myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy właśnie w taką perspektywę wchodzili. Żebyśmy łamali trochę te nasze schematy myślenia tego świata, dla którego jego koniec jest rzeczywiście czymś przerażającym. Ale dla nas, dla wierzących, koniec świata to jest miejsce, to jest moment spotkania z Bogiem twarzą w twarz. To jest moment, w którym rzeczywiście możemy być napełnieni do granic naszych możliwości Bogiem, nie? To jest niesamowite. I w taką wizję nam też przedstawia dzisiaj święty Paweł. Wiecie, Paweł też pisze w liście do Filipian w pierwszym rozdziale takie słowa, które mi są naprawdę od długiego czasu bardzo bliskie. On tam pisze o swojej posłudze wobec Filipian, ale pisze też takie słowa. 1:23. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Zobaczcie, jaka w tym wszystkim jest tęsknota. Jak bardzo Paweł chciałby już tego końca, nie? Czy to końca swojego życia, czy końca świata. Jakkolwiek będziemy to pojmować, bo chodzi o to, żebyśmy wreszcie byli z Bogiem, nie? Żebyśmy się z Nim spotkali już bez tych wszystkich naszych ograniczeń doczesnych. Coś takiego zasiewa w nas dzisiaj święty Paweł. I tak jak mówię, dla mnie to jest niesłychanie ważne, żeby mi się stała ta myśl bardzo bliska, nie? Już w jakiś sposób to we mnie pracuje, muszę się wam przyznać. Tak jak mówię, to chociażby właśnie te słowa Pawła do Filipian, nie? Pragnę odejść i być z Chrystusem, nie? Czasami jak sobie popatrzę, nie? <laughs> Właśnie trzeba wstać rano i coś tam jeszcze się jakoś angażować i coś robić i tak dalej, i tak dalej. To sobie myślę, Boże, jak dobrze by było już być z Tobą, nie? Myślę, że musimy nabierać takiej właśnie perspektywy patrzenia na przyszłość, patrzenia na wieczność, patrzenia wreszcie też na to, co nazywamy końcem świata. Bardzo bym chciał, żebyśmy właśnie takiej perspektywy nabrali. Bardzo bym chciał. I teraz spróbujmy w tym kluczu zobaczyć dzisiejszą Ewangelię, bo to też jest bardzo otwierające, <laughs> bardzo budujące to, co możemy w niej dzisiaj odczytać. Kochani, czytając tę przypowieść o pannach roztropnych, mądrych i głupich, czyli mądrych i głupich, roztropnych, nieroztropnych, Ewangelia jest tutaj, że tak powiem, mniej PR-owa, mniej delikatna, tak, i mówi wprost o głupich pannach, jeśli sobie zerkniemy w tekst grecki. No nie wiem, wydaje mi się, że pierwszym takim pytaniem, przynajmniej mi to pytanie zawsze towarzyszyło, o znaki, o symbole tej przypowieści, tak? Co oznacza co? A już najbardziej to chyba ta oliwa, nie? Bo ona tutaj wydaje się taka kluczowa, taka istotna, zasadnicza właściwie, tak? Albo to, że mamy oliwę, albo jej brak, wydaje się tutaj odpowiedzią właściwie na wszystko, nie? W tej perspektywie, w tym kluczu przypowieści, od posiadania oliwy zależy to, czy wejdziesz na ucztę z Panem Młodym. I teraz tak, no czym jest ta oliwa? To jest pierwsze pytanie, które się rodzi. Benedykt XVI mówił, że to jest miłość. W takim kluczu rozważał ten fragment Ewangelii. Natomiast pojawiają się też głosy, że to jest Chrystus, tak? Że to jest właśnie bycie w relacji z Chrystusem. Dlaczego? No bo Chrystus znaczy namaszczony, nie? No to już się nam bardzo wyraźnie kojarzy z oliwą, więc możliwe, że Mateusz miał też coś takiego na myśli. Natomiast dla mnie najbliższą taką sercu interpretacją jest klucz, że lampy, które te kobiety mają, te niewiasty mają, to jest jakaś praktyka wiary, nie? To jest jakaś religijność, byśmy to nazwali, czy pobożność. Natomiast oliwa jest właśnie tą duchowością, jest tą istotą, nie? Zobaczcie, że lampa oliwna bez oliwy nie będzie się palić. Tak samo właściwie pobożność, religijność bez ducha, bez tej więzi z Bogiem jest pusta i na nic się nie przydająca. Więc mi bardzo ten klucz odpowiada i od razu też mam skojarzenie właśnie z pierwszym rozdziałem Izajasza. Tam od 11 wersu jest kilka takich bardzo gorzkich słów, które Pan Bóg wypowiada. Właśnie między innymi też co mi po mnóstwie waszych ofiar, tak? Kto tego żądał, byście wydeptywali moje dziedzińce? Przestańcie składania czczych ofiar, nie mogę ścierpieć waszych świąt i uroczystości, nie? Dla mnie to jest najbliższe, jeśli pytamy o oliwę. Natomiast bardzo bym chciał, żeby ten wątek, który jakoś samoistnie się nam narzuca, myślę, czytając tę Ewangelię, żebyśmy go na chwilę zostawili, żebyśmy to odłożyli i spróbowali na tę Ewangelię zobaczyć, popatrzeć nieco, nieco inaczej, z trochę innej strony, Właśnie bardziej pod kątem tego, co nam dzisiaj podsuwa święty Paweł, nie? Czyli perspektywy końca świata. No zobaczcie, że ta Ewangelia również o tym mówi, tak? Mówi o tym, że przyjdzie moment, kiedy zostaniemy zaproszeni na ucztę. Więc to jest też jakiś tam koniec w takiej perspektywie. I teraz zobaczcie. Te mądre panny, one miały taką perspektywę końca. One patrzyły w przyszłość, a właśnie biorąc też pod uwagę, czego dotyczy ta alegoria tej przypowieści, o czym mówi ta przypowieść, to one patrzyły w przyszłość wieczną. Nie? Miały to na uwadze, dlatego zabrały oliwę po to, żeby im wystarczyło, bo myślały o przyszłości, bo potrafiły przewidzieć to, że gdzieś tam w perspektywie dalszej ta oliwa będzie miała znaczenie. Więc one rzeczywiście swoje życie, ten swój czas oczekiwania na Pana Boga, na to spotkanie z Bogiem takie bezpośrednie, na ten czas wzięły oliwę, czyli myślały o tym, że ten moment nastąpi, że on może przyjść gdzieś później i że ta oliwa będzie im potrzebna. Miały perspektywę wieczności, perspektywę czasu, nie? Natomiast te głupie myślały tylko o tym, co tu i teraz, nie? No mam lampę, pali się, fajnie, okej, idę, nie? Nie pomyślały o tym, że ta oliwa może się wypalić, że może jej zabraknąć. Takie trochę podejście do życia tak tu i teraz, carpe diem, hedonizm, konformizm, jakkolwiek byśmy to nazwali, nie? Właśnie brak tej perspektywy wieczności. Tak przynajmniej dociera do mnie obraz tych dwóch grup kobiet, właśnie jakby wychodząc od tego zdania, które najbardziej mnie dotknęło, tak? Czyli właśnie pocieszajcie się tym, że będziemy za chwilę z Panem Jezusem tak całkiem na maksa. I właśnie to myślenie perspektywiczne, myślenie o przyszłości, myślenie o wieczności. Zobaczcie, że w tej Ewangelii, jeśli byście też chcieli przyjąć taki klucz, o którym mówię, że w tej Ewangelii to jest też kluczem mądrości. Nie? Że człowiek, który myśli o tym, że jego życie ma jednak jakiś ograniczony czas, że jego życie tak naprawdę zmierza do czegoś, co będzie o wiele bardziej istotne, ale już po jego śmierci, to ta myśl o wieczności wpływa na czas jego postępowania tutaj na ziemi, nie? I podejmuje decyzje w tym życiu, podejmuje decyzje mądre. Takie decyzje, które pozwolą mu zakosztować uczty, która jest właśnie w niebie, nie? W wieczności. Głupota w perspektywie tej przypowieści polega na tym, że nie myślę o tym, co będzie później, ale zatrzymuję się na tym tu i teraz, na tym, że w tym momencie moja lampa się pali, jakieś tam resztki oliwy z knotka się dopalają, a reszta mnie nie obchodzi, nie? Nie widzę tego, że to nie będzie trwało wiecznie.
Kochani moi, bardzo chciałbym, żebyśmy myśleli o wieczności. Bardzo chciałbym, żebyśmy byli jak mądre panny, które mają tę oliwę, które pomyślały o tym, że muszą przeżyć ten czas pełni tego ducha, pełni tej relacji z Bogiem, który pozwoli im też kontynuować właśnie takie życie z Bogiem też w przyszłości, nie? I teraz tak. W ogóle samo pojęcie mądrości prowadzi nas dzisiaj bardzo mocno do pierwszego czytania, gdzie właśnie sam tekst Księgi Mądrości o mądrości, gdzie ta mądrość jest taka spersonifikowana, gdzie jest zobrazowana właśnie przez osobę mądrości. Ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli też tak, że w prologu swojej Ewangelii święty Jan mówi o Jezusie jako o logosie. On tam używa takiego greckiego pojęcia logos. Można je przetłumaczyć jako słowo i takie tłumaczenie też mamy chociażby w księdze, w Biblii Tysiąclecia, w ogóle w Biblii. Myślę, że chyba nie ma wydania, które by tłumaczyły to słowo jakoś inaczej. Logos, czyli słowo, nie? Czyli Jezus Chrystus w tym kluczu Janowego prologu Ewangelii. Natomiast pojęcie logos oznacza też właśnie mądrość. Oznacza jakieś takie działanie rozumowe też, nie? I myślę, że właśnie taka interpretacja, która też się pojawia czasami u biblistów, że ta mądrość starotestamentalna to też jest Jezus Chrystus, to jest też w jakiś sposób uosobienie Jezusa Chrystusa. Ta interpretacja też mi jest bardzo bliska, nie? I zobaczcie, że mądrość, o której czytamy dzisiaj w pierwszym czytaniu, ta mądrość, która jest tak ważna w perspektywie wieczności, cały czas, nie? Cały czas się poruszamy w tej ścieżce. Że ta mądrość jest taka bardzo wyczulona na człowieka, nie? Że tam każdy właściwie gest, który człowiek podejmuje, nie? Czy właśnie <laughs> którzy jej szukają, którzy wstają o świcie, którzy z jej powodu nie śpią, którzy chcą tej mądrości, to każdy ten gest jest od strony mądrości wynagradzany. Czyli każde nasze poszukiwanie Boga, każde nasze poszukiwanie Jezusa jest wynagrodzone. To bardzo, bardzo mi się to podoba, bo to pokazuje, że On bardzo chce nam odpowiedzieć, nie? Że szuka wręcz takich momentów w naszym życiu, kiedy może powiedzieć: słuchaj, ja jestem obecny, ja chcę być z Tobą, ja Cię kocham, nie?
Takiego Jezusa możemy odczytać, jeśli przyjmiemy właśnie ten klucz mądrości jako logosu, jako słowa, jako wreszcie, jako Jezusa Chrystusa, nie? I to też nam pozwala zobaczyć całą tę naszą perspektywę, kochani, wieczności, o której chciałbym dzisiaj naprawdę, to chciałbym, żeby wybrzmiało najmocniej, że mamy patrzeć w wieczność, że ta wieczność, ta myśl o wieczności ma kształtować nasze teraz. Zobaczcie, że jeśli zobaczymy w Jezusie kogoś takiego, kto zabiega o to, żeby z nami być, kto bardzo chce naszej relacji, naszej więzi, naszej przyjaźni, kto nie pozostawia bez odpowiedzi najmniejszego gestu, jakiegoś zwrócenia się w jego stronę, to to też pomaga nam wejść właśnie w taką nadzieję, o której też mówi właśnie święty Paweł, nie? Że czekamy nie na koniec świata, który będzie po prostu totalnym zawaleniem wszystkiego i wszystko wybuchnie, zniszczy się, zapadnie, zamrozi, utopi, nie wiem, rozsypie w pył, nie? Tylko czekamy na taki koniec świata, który będzie rzeczywiście wypełnieniem tej tęsknoty, tej relacji, że wreszcie spotkamy się nie jak w zwierciadle z Bogiem, to też porównanie świętego Pawła, ale że zobaczymy Go rzeczywiście twarzą w twarz, że będziemy z Nim tak bardzo blisko. Jezusowi na tym bardzo zależy. Właśnie, żeby nas zbawić, żeby nas spotkać. I taka perspektywa też się, myślę, powinna w nas rodzić. Kochani, życzę Wam niezmiernie tego, żebyście patrzyli w przyszłość, żebyście patrzyli w wieczność, żebyście tęsknili za tą wiecznością, żebyśmy tęsknili za tym dniem, kiedy spotkamy się z Jezusem, kiedy spotkamy się z Bogiem bez naszych ograniczeń. Także wracajmy do naszej myśli o przyszłości i niech ta myśl kształtuje naszą mądrość już tutaj, już na ziemi. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.